No i mam tego. I jestem już chyba tutaj 30 minut. Czekaj, czekaj, co się dzieje? Co jest? Nie zapomniałeś czegoś? Czekaj. Czego ja mogłem zapomnieć? Ale ej, nie mam tego bedrocka. Czekaj. A tutaj jest gdzie bedrocka. A tutaj. A surowce. A ja to źle zrobiłem. Aha. Ja w ogóle nagrywam to od razu przed tamtym filmem. No, jeszcze nie zrobiłem tego. Więc ja muszę. Dobra. A i pewnie mi dało bedrock, ale nie na cały czas. Dobra, muszę wziąć kolejne 64 dirta. Czekajcie chwilę. Dobra, mamy dirta. No i teraz musimy. Aha, bo to trzeba. Musimy jeszcze dać. Czekajcie chwilę. Musimy pewnie chyba powiedzieć przy tym, co chcemy. Nie, no to ja chcę, na przykład chcę jednego diaksa. Albo nie, bo to może nie zadziałać, to może tylko na takich mniejszych. No to jednego irona. Jednego irona. Albo diament spróbujmy. 3, 2, 1. Aha, dirta wyrzuciła po prostu, czyli na takie nie działa. To może żelazo teraz. Please. Widzowie, ja włożyłem, ale po prostu odłożyłem od razu to. No i jeszcze raz to zrobię. I mam dalej to, tylko tu się coś mi zbagowało. Czekajcie chwilę. Chyba odbagowało się. No i teraz to damy, bo nie mam żelaza w ekwipunku. 3, 2, 1. Dobra, wsysało. Nie mam. Dobra, nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. To działa. Dobra, to tym kończymy, widzowie. Chciałem w ogóle wam pokazać, że to w ogóle nie to o to chodziło, więc pa!